Cześć maneczko ludziska, ja jestem Emi i na pewno tytuł tego odcinka troszeczkę was zdziwił, ale już wam tłumaczę, o co chodzi. Jest to film informacyjny, w którym chciałam was poinformować i z drugiej strony zaprosić na live'a, który będzie jutro, no chyba że oglądacie to w inny dzień, czyli w piątek siedemnastego maja o godzinie osiemnastej będzie live, ale nie będzie taki zwykły live, bo to będzie live, który no dobra, nie powiem ani dziesięć, ani sto, czy tysiąc razy, ale powiem aż dziesięć tysięcy razy słowo żyrafa. Dlaczego takie słowo, a nie inne, na przykład, nie wiem, jakiś nick youtubera? Takie i wszelkie inne pytania możecie zadawać właśnie pod tym filmem. W planach mam nagranie całkiem osobnego filmu na ten temat, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie. Bardzo mi również zależy na tym, byście byli na tym live, wasza obecność będzie takim małym wsparciem, nie wiem jak to nazwać. Więc cóż, ustawiajcie sobie buziki, przypominajki, cokolwiek, po prostu wpadajcie na tego live'a. Myślę, że będzie trwał około dwie i pół godziny, może trzy, taki jest plan, ale zobaczymy, ile mi to zajmie. Mam nadzieję, że znajdziecie przynajmniej chwilę czasu, by przynajmniej wbić. Będziecie mogli jeszcze dodawać mi ilość słów do wypowiedzenia, czy to za pomocą donate'ów, subów, a nawet i łapek w górę, ale wszystko dowiecie się na live, więc wbijajcie. I cóż, mam nadzieję, że będzie na nim jak najwięcej osób. Pamiętajcie o łapeczkach w górę dla zasięgu, by każdy zobaczył ten film, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Widzimy się już w piątek. Trzymajcie się, miłego dnia i pozdro!